Szczęść Boże, Ewelina Betiuk. Witam Państwa i zapraszam na informacje dnia. Hanna Gronkiewicz-Waltz w Warszawie, Rafał Dutkiewicz we Wrocławiu, Jacek Jaśkowiak w Poznaniu, Paweł Adamowicz w Gdańsku i Jacek Majchrowski w Krakowie. To prezydenci największych miast w Polsce. Do Państwowej Komisji Wyborczej spływają kolejne protokoły. Tym razem prawdopodobnie system funkcjonuje prawidłowo.
Druga tura wyborów prezydenckich dla Platformy Obywatelskiej. W większości dużych miast triumfują kandydaci PO bądź niezależni. Podobnie jest w Warszawie.
Cieszę się bardzo, ale pozwolicie, że przede wszystkim podziękuję warszawiankom i warszawiakom, tym wszystkim, którzy na mnie zagłosowali, tym, którzy mi zaufali po raz kolejny, po raz trzeci. Może to są zresztą nie do końca te same grupy, ale myślę, że trzon jest ten sam. I chcę powiedzieć, że jestem im wdzięczna, że mimo mrozu wyszli z domu i poszli i zagłosowali.
Zaczynaliśmy w bardzo trudnych warunkach. Przypomnę, że kiedy zaczynała się ta kampania wyborcza, sondaże dawały mi 15-17% poparcia. Pani prezydent Gronkiewicz-Waltz miała wygrać te wybory w pierwszej turze i to miał być dla niej spacerek. To miała być czysta formalność, która potwierdzi jej władzę na kolejne 4 lata. Tego spacerku nie było.
Mimo przegranej w dużych miastach prezes Prawa i Sprawiedliwości Jarosław Kaczyński dostrzega także pozytywy. Procentowo to właśnie jego partia wygrała wybory samorządowe, co jest dobrym prognostykiem na przyszły rok.
Wyborów w największych miastach i chcę powiedzieć, że to są wyniki dobre. Dla Prawa i Sprawiedliwości to jest bardzo znaczący postęp, bardzo znaczący postęp w stosunku do pierwszej rundy, bardzo znaczący postęp w stosunku do poprzednich wyborów. I to są wyniki, które znakomicie zapowiadają na przyszłość. Jeśli chodzi o wybory prezydenckie, mówię tutaj o prezydencie kraju, i jeżeli chodzi o wybory parlamentarne.
Walka o stolicę była wisienką na torcie tych wyborów. Wie o tym premier Ewa Kopacz, która wczoraj nie kryła zadowolenia. Mimo procentowej porażki w wyborach większość polskich miast oraz sejmików będzie nadal pod kontrolą Platformy Obywatelskiej.
To był szczególny wieczór, w którym ja dzisiaj przeżywam coś innego niż na każdym wieczorze wyborczym, a byłam na kilku, ponieważ dzisiaj to również była walka o Polskę, o polską demokrację. I dzisiaj polska demokracja, demokracja w naszym kraju zwyciężyła. Ludzie poszli do wyborów, mimo że cała aura wokół tych wyborów była wyjątkowo zła i ton tej atmosferze nadawali oczywiście nasi Opozycjoniści.
Jednak to, czy Polacy rzeczywiście poszli do urn, pokażą ostateczne wyniki. Wciąż nie wiemy, jaki będzie odsetek głosów nieważnych. Rażąca jest także frekwencja, która w wielu miastach bliska była 30%. Polacy zostali skutecznie zniechęceni przez działania Państwowej Komisji Wyborczej, kwituje opozycja.
Wszystko, co działo się wokół wyborów, to wszystko, co działo się w ostatnich dniach w Polsce, pokazało, jak wielki jest w naszej ojczyźnie kryzys, jak bardzo Polacy stracili zaufanie do państwa, do organów państwa.
W pozostałych dużych miastach zwyciężali sondażowi faworyci. Rafał Dutkiewicz nadal będzie rządził Wrocławiem, Paweł Adamowicz Gdańskiem, Jacek Majchrowski Krakowem. Jedyną niespodzianką jest porażka dotychczasowego prezydenta Poznania Ryszarda Grobelnego. Nowym włodarzem miasta będzie Jacek Jaśkowiak z Platformy Obywatelskiej.
W ciągu 7 dni od ogłoszenia przez Państwową Komisję Wyborczą zbiorczych wyników na obszarze kraju wójtowie, burmistrzowie i prezydenci miast obejmą swoje funkcje. Stanie się to z chwilą złożenia ślubowania na sesjach rad. Objęcie obowiązków przez wójtów, burmistrzów i prezydentów miast nastąpi z chwilą złożenia wobec Rady Gminy ślubowania. Jeśli doszłoby do sytuacji, że sesja zwołana w przeciągu 7 dni nie odbędzie się, wójt złoży ślubowanie przed właściwym terytorialnie komisarzem wyborczym. W tegorocznych wyborach samorządowych wybraliśmy blisko 2,5 tysiąca wójtów, burmistrzów i prezydentów miast. Tych ostatnich wybraliśmy 11. Druga tura wyborów odbyła się w 890 gminach. Jutro Trybunał Konstytucyjny zbada, czy represjonowani z przyczyn politycznych w PRL powinni mieć prawo do odszkodowań już za samo wydanie wobec nich decyzji o pozbawieniu wolności, a nie tylko za faktyczne aresztowanie lub internowanie.
Trybunał Konstytucyjny rozpatrzy skargi osób, którym sądy, powołując się na ustawę z 1991 roku, odmawiają dziś przyznania odszkodowań i zadośćuczynień od Skarbu Państwa, uznając, że przysługują one jedynie z tytułu wykonania decyzji o areszcie lub internowaniu, a nie samego ich wydania. Skarżący się uważają, że prawo do odszkodowań jest interpretowane w orzecznictwie w sposób wąski, z pominięciem skutków wynikających z wydania decyzji o pozbawieniu wolności, takich jak niemożność znalezienia pracy oraz skutków wynikających z ukrywania się przed władzą. Ustawowe rozróżnienie prawa do odszkodowań uzależnione jedynie od tego, czy osoba represjonowana została faktycznie ujęta, czy ukrywała się, uznają za aksjologicznie niezrozumiałe. Podkreślają, że obie grupy osób represjonowanych doznawały porównywalnych szkód finansowych oraz cierpień psychicznych w następstwie niesprawiedliwych szykan władz. Do skarg osób represjonowanych przyłącza się także Rzecznik Praw Obywatelskich. Stwierdza, że już samo wydanie decyzji o internowaniu w związku z wprowadzeniem stanu wojennego nosi znamiona bezprawności, a ich wykonanie jedynie ten stan bezprawia pogłębia.
Za niezgodną z zasadą demokratycznego państwa prawnego winna być zatem uznana regulacja, która pozbawia jednostkę odszkodowania i zadośćuczynienia za niezgodne z prawem działanie organu władzy, które wyrządziło jej szkodę finansową, a także dostarczyło cierpień i niedogodności życiowych wskutek wydanych decyzji, np. zwolnienia z pracy, utraty mieszkania funkcyjnego, przywilejów emerytalno-rentowych, co pogarszało sytuację finansową całej rodziny. Pierwotnie ustawa w sprawie zadośćuczynienia dla osób represjonowanych przewidywała odszkodowanie za krzywdę wynikłą z wydania decyzji, co nowelizacja ustawy z 2007 roku zmieniła na krzywdę z jej wykonania. Ustawodawca nie wskazał przy tym żadnych argumentów ani racji, które przemawiałyby za tą zmianą.
Wielka rodzina Radia Maryja świętowała w sobotę 23. rocznicę powstania tej katolickiej rozgłośni. Wielką rolą Radia Maryja doceniają nie tylko słuchacze, ale także kapłani i księża biskupi, którzy licznie przybyli w sobotę do Torunia.
Księża biskupi obecni na rocznicy powstania Radia Maryja zgodnie podkreślali, że radio jest wielkim darem Pana Boga. Toruńskie media zawsze stoją po stronie prawdy ewangelicznej, akcentował ksiądz biskup Ignacy Dec, ordynariusz diecezji świdnickiej.
Jesteśmy po prostu bardzo wdzięczni Panu Bogu przede wszystkim za te media katolickie. No i też nasza wdzięczność się też, prawda, rozciąga na ojców redemptorystów, ojca Tadeusza Rydzyka, dyrektora Radia Maryja, tak, i dla całą ekipę, całą drużynę, prawda, która te media toruńskie obsługuje. Jesteśmy wdzięczni, bo to jest wielka służba, prawda, dla Kościoła, dla narodu, wielka nowa ewangelizacja, prawda, która przekracza granice naszego kraju.
Ordynariusz diecezji włocławskiej ksiądz biskup Wiesław Mering wspomina początki Radia Maryja. Toruń 23 lata temu należał do diecezji chełmińskiej, której ksiądz biskup był kapłanem.
Wiem, jak cieszyliśmy, ile nadziei łączyliśmy z tym biednym dzieckiem, które dopiero się uczyło chodzić. Dzisiaj to jest już piękna, potężna instytucja, bez której trudno sobie wyobrazić życie społeczne w naszym kraju. A jego rola jest taka, Że to jest jeden z bardzo nielicznych przecież środków przekazu, które całą swoją działalność koncentrują wokół wartości. Takich wartości, które są niemodne, o których się nie mówi. Wartości typu przede wszystkim sam Bóg, ale też i człowiek w relacji do Niego, człowiek w swoich relacjach z innymi, prawda, dobro i piękno.
Radio Maryja jest słyszalne nie tylko w Polsce, ale również poza jej granicami. Dociera do wielu zakątków świata, gdzie obecni są Polacy. Na tą wielką wartość wskazuje ksiądz biskup Antoni Pacyfik Dydycz, który na rocznicę Radia Maryja przyjechał prosto z Włoch.
Gdyby nie to, to bym codziennie nie miał żadnych informacji z Polski. A tam mieliśmy jedno i drugie. Można było spokojnie też tak samo uczestniczyć w życiu naszym. No i coś można było się dowiedzieć, czyli inaczej mówiąc, im dalej od Polski, tym lepiej widać, jak wielkie znaczenie ma tego rodzaju rola, którą pełnią czy to radio, czy telewizja.
Radio Maryja to przede wszystkim wielka wspólnota modlitewna ludzi starszych, chorych, cierpiących, ale także młodych i ciągła formacja, wskazuje ksiądz biskup Janusz Stepnowski, ordynariusz diecezji łomżyńskiej.
Ja bym chciał, żeby to radio dalej spełniało swoją pozytywną rolę i dalej ewangelizowało nasze społeczeństwo i dalej przekazywało tego ducha maryjnego, który jest duchem typowo polskim. Bez Maryi nie ma polskiej pobożności i polskiej religijności.
Były premier Donald Tusk obejmie dziś stanowisko przewodniczącego Rady Europejskiej. Oficjalne przekazanie pałeczki przez ustępującego po 5 latach przewodniczącego Rady Europejskiej Belga Hermana Van Rompuya nastąpi o godzinie 11. Bez kamer i blasku fleszy, tak Donald Tusk obejmie stanowisko po dotychczasowym szefie Rady Europejskiej Belgu Hermanie Van Rompuyu. Dla stojącego na czele rządów koalicyjnych PO-PSL w latach 2007-2014 Donalda Tuska nowa funkcja wiąże się z dwuipółletnim kierowaniem prac jednej z najważniejszych instytucji Unii Europejskiej.
To jest ważna chwila, dlatego, bo jestem przekonany, że polskie dziedzictwo, moje osobiste doświadczenie i nasze europejskie marzenia mogą stać się bardzo istotnym źródłem energii. Energii, której Unia Europejska potrzebuje.
I będzie potrzebowała w przyszłości bardziej niż kiedykolwiek wcześniej.
Do zadań Donalda Tuska jako szefa Rady Europejskiej należeć będzie nie tylko przewodniczenie kilku w ciągu roku szczytom Unii Europejskiej i strefy euro, ale też liczne spotkania, prelekcje, wizyty i prezentowanie Unii na zewnątrz, co oznacza udział w szczytach z innymi państwami czy grupami państw, np. Unia Europejska-Japonia, Unia Europejska-USA, G7 i G20. I teraz to wszystko. Kolejne wydanie informacji dnia tuż po modlitwie Anioł Pański. Zapraszam.
Szczęść Boże, Julita Przyczka. W naszym programie czas na prognozę pogody. Na północy, zachodzie i w centrum Polski dziś zachmurzenie małe i umiarkowane. Na południu i wschodzie kraju zachmurzenie duże. W górach na Pogórzu i Przedgórzu spodziewane są opady śniegu, deszczu ze śniegiem i lokalnie może popadać marznący deszcz. W ciągu dnia temperatura ujemna od -5 stopni na Podlasiu do -1 na południowym zachodzie i Podkarpaciu. Wiatr silny ze wschodu, potęgująco odczucie zimna. Ciśnienie wyniesie około 1028 hektopaskali i będzie spadać. A teraz więcej szczegółów. Zapraszam.